Ciocia Frania. Takim właśnie tytułem zaopatrzył Zygmunt Nowakowski swój nowy rozdzialik radiowej gawędy o literaturze. Panie doktorze, prosimy do mikrofonu.
Słowacki scharakteryzował sytuację emigrantów polskich we Francji, mówiąc: tu dzisiaj Polak błąka się wygnany w nędzy i brat już nie pomaga bratu. Wierzby płaczące na brzegach Sekwany smutne są dla nas jak wierzby Eufratu i całej nędzy nie wyjawię światu. Mimo woli, myśląc o emigracji polistopadowej, muszę myśleć o nas, o emigracji powrześniowej. Słowacki nigdy nie żył w nędzy i nie potrzebował pomocy ze strony rodaków, którym wiodło się we Francji dość rozmaicie. Jedni głodowali, głodowali dosłownie i o nich to pisze do matki. Teraz żałuję, że nie jestem bogaty. Tyle tu nędzy, że wystawić sobie nie możecie. Niektórzy w mieście nieco odległym od Paryża mieszkać przymuszeni po złotemu na dzień biorą i bez butów chodzą. Kończy tę informację słowami: przeklęty to naród, mając na myśli oczywiście Francuzów. Oprócz głodujących emigrantów byli także inni, którzy jakimś szczęśliwym trafem zdołali wywieźć z Polski grube pieniądze, dzięki czemu żyć mogli na szeroką stopę po pańsku, po magnacku. Nawet książę Czartoryski, który utracił wszystkie swe majątki w zaborze rosyjskim i chwilami cierpiał pewien, względny zresztą niedostatek, prowadził wielki dom, mieszkał w pałacu, na którego posadzkach nie można było pojawić się inaczej, jak tylko we fraku, w rękawiczkach, w jakichś wytwornych trzewikach. Słowacki, wybierając się na przyjęcie u Czartoryskich, pisze do matki: kazałem więc na łeb, na szyję, żeby mnie krawiec stroił. Krawiec, jeden z pierwszych krawców, Polak, wysilił się i prawdziwie zadziwiającym sposobem jestem zgrabny, ale te trzewiki, te mnie zabijają, a bez nich ani się pokazać. Więc jedni chodzili niemal boso, drudzy w jakichś kosztownych lakierkach, jedni w lachmanach, drudzy we frakach. Ale i jedni, i drudzy byli nieproszonymi gośćmi we Francji po powstaniu listopadowym, tak samo jak my byliśmy nieproszonymi gośćmi po klęsce wrześniowej. Ich drażnił do żywego na wskróś pacyfistyczny nastrój Francji.
Wyobrażali sobie początkowo, że Francja lada dzień, lada godzina ujmie się za Polską, a tymczasem Francuzom ani to w głowie nie postało. Nasza fantazja galopowała w ten sam sposób i spotkał nas ten sam zawód. Do szału, do ostatniej furii doprowadzało nas rozplakatowane wszędzie hasło défense passive, czyli nawoływanie do obrony biernej, która od razu pachniała klęską nieuniknioną. Hmm, pamiętam, jakoś na samym początku stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku obudziła mnie w nocy syrena alarmowa. Zerwałem się z łóżka pełen nagłej radości. Syrena oznacza alarm, czyli nad Paryżem pojawiły się samoloty niemieckie. Nareszcie, nareszcie, coś się zaczyna. Macie swoją obronę bierną. Nalot mówi, że musicie wziąć się do obrony czynnej, nie tracąc ani chwili czasu. Ale głos syreny umilkł wkrótce i pokazało się, że alarm był bezpodstawny. Po raz drugi usłyszałem syrenę dopiero w początkach czerwca. Wtedy już nie przestawała drzeć się, ale wtedy było już za późno, już Niemcy bezkarnie krążyli nad Paryżem, a my, Polacy, musieliśmy co rychlej wiać na południe czy na zachód. Żołnierze nasi byli uzbrojeni źle albo nawet wcale nie uzbrojeni. Mało tego, nie wszyscy z naszych żołnierzy mieli pełne mundury, a sam widziałem na własne oczy żołnierza polskiego, który był bez spodni. Dostał kurtkę, płaszcz i czapkę, ale na spodnie jakoś nie starczyło i musiał, jak Boga kocham, paradować w kalesonach, a było to zimą dość srogą. Jak emigranci polistopadowi urągali na skąpstwo Francji, tak samo i my klęliśmy, widząc naszych żołnierzy uzbrojonych w jakieś przedpotopowe karabiny, śpiących w barakach, na gołej ziemi albo gdzieś na strychach czy w innych zakamarkach. Ale mimo wszystko czar Francji trwał, jak trwała wiara w nią, zarówno u powstańców listopadowych, jak i pośród nas. W listach wysyłanych okrężną drogą do kraju posługiwaliśmy się pieszczotliwym szyfrem, mówiąc o Francji jako cioci Frani. Każdy z nas wyobrażał sobie, że cenzura niemiecka nie potrafi w żaden sposób odgadnąć, kogo mamy na myśli, pisząc ciocia Frania, którą później zastąpił wujcio Jerzy, czyli Anglia. Tak jak generała Sikorskiego konspirowaliśmy w listach za pomocą zdrobniałego imienia Władzio.
Emigranci polistopadowi mieli także swój szyfr. I na przykład, nie chcąc skompromitować krewnych, używali słowa nasza rodzina albo kuzynka, zamiast napisać po prostu Polska. Pełno tej kuzynki w listach Słowackiego do matki. Donosząc o obchodzie rocznicy wybuchu powstania, pisze: obchodziliśmy rocznicę urodzin naszej kuzynki. Albo gdy jakiś Francuz napisał durną sztukę, której tematem była Polska, Słowacki mówi: jedną także z największych nowości we Francji jest wystawienie historii romansowej naszej kuzynki. Wielkie głupstwo. Smutne to było dla nas i czasem łzy się kręciły w oczach, czasem śmialiśmy się do rozpuku. O, i my także niekiedy płakaliśmy, niekiedy śmialiśmy się, czytając rozmaite brednie o Polsce w gazetach francuskich. Ale ich, tak samo jak nas, wzruszały pewne gesty, pewne objawy sympatii dla naszej ojczyzny. Słowacki był na wspomnianej pierwszej rocznicy wybuchu powstania. Wielką salę domu przy ulicy Dutaran ozdobiły chorągwie polskie i francuskie, oprócz nich zaś także amerykańskie, które przybyły do Europy za późno. Miały być doręczone walczącym żołnierzom polskim, ale nie dojechały na czas i delegat amerykański oddał je bezbronnym emigrantom. Przemówienie zagajające wygłosił człowiek szlachetny i prawdziwy przyjaciel Polski Lafayette, który przybył na tę uroczystość w mundurze, o dziwo, polskim. Mówił krótko, ale na pewno szczerze i pięknie. Komitety francuski i amerykański zbierają pierwszych z naszych braci wygnańców, którzy przybyli do tej stolicy. Możebne jest, iż gościnna i przyjazna ziemia Francji stanie się dla was drugą ojczyzną. Mimo to zachowajcie narodowość waszą, która wam zawsze była zbawieniem i chlubą. Zerwała się burza oklasków, jak zerwała się po mowie delegata amerykańskiego Howe, który grzmiał z estrady, wołając: ale nie traćcie nadziei, waleczni Polacy. Ojczyzna wasza będzie wolną i nie tylko wasza ojczyzna, ale i wszystkie kraje obecnie jęczące pod jarzmem ciemiężców. Rozum wciąż kroczy z niesłychaną szybkością naprzód. Nie wstrzyma go dyplomacja Moskali. Uroczystość zakończył młody poeta francuski Lemercier, potępiając rządy carskie, które po kapitulacji Warszawy ośmieliły się zawiadomić Europę, że w Warszawie panuje porządek, że l'ordre règne à Varsovie.
Słowacki słuchał tych mów i bacznie przypatrywał się obecnym, pośród których nie brakło znakomitości literackich, jak na przykład sam Victor Hugo albo James Cooper, autor niezmiernie popularnej powieści Ostatni Mohikanie. Wkrótce po tym obchodzie Polacy założyli związek pod niezbyt fortunną nazwą, mianowicie Towarzystwo Tułaczów Polskich, które później przerodziło się w Towarzystwo Historyczno-Literackie, będące pierwszym, zresztą bardzo słabym zawiązkiem propagandy, do którego zapisało się początkowo trzydziestu sześciu członków, między innymi trzymających się dotąd na uboczu Słowacki. Odbiegłem dzisiaj od właściwego tematu, więc od literatury, bo mi spokoju nie daje myśl, że tyle było rzeczy podobnych pośród emigracji polistopadowej i pośród nas. Jeśli wspomniałem o obchodzie pierwszej rocznicy powstania listopadowego, nie od rzeczy będzie przypomnieć, że coś analogicznego odbyło się w Angers, w mieście, które Francuzi oddali na siedzibę polskiego rządu. Angers to przecież gniazdo dynastii andegaweńskiej, związane z naszą królową, Jadwigą. Mówił o tym mer miasta Angers, mówili jacyś generałowie francuscy i nawet polało się sporo szampana w chwili, gdy ciocia Frania niemal oficjalnie ogłosiła Angers jako stolicę Polski na uchodźstwie. Była w tym spora doza kokieterii, od której mogło się nam w głowie przewrócić. Angers stanowiło tylko symbol. Rzeczywistość przedstawiała się trochę inaczej. Większość z nas nie czuła wówczas zbyt wielkiej sympatii do Francji i do Francuzów, choć w przeciwieństwie do Słowackiego nie szafowaliśmy przymiotnikiem szkaradna, który tak często występuje w korespondencji poety z matką. Paryż dla niego to miasto prozaiczne i szkaradne. Po sześciu tygodniach pobytu nad Sekwaną powie, że w Paryżu nie ma nic osobliwego, że nawet wino, tak zwane zwyczajne, jest lurą, jest szkaradne. Wydaje mi się, że był niesprawiedliwy zarówno wobec Francuzów, jak i wobec wina. I był niesprawiedliwy pisząc w innym miasteczku albo nawet mieście cudzoziemiec zaraz wchodzi do dobrych towarzystw. Tutaj domy są zamknięte. Trzeba mieć własny kabriolet, żeby się otworzyły. Chcąc zainteresować jakąś damę, trzeba gadać po angielsku, udawać Anglika, bo wiedzą, że Polacy nie mają pieniędzy. Udawać zaś Anglika znaczy tyle, co udawać głupca i oryginała, bo takimi są Anglicy w Paryżu.
Ponadto był zdania, że Francuzi za dużo gadają i że jako ludzie są niewiele warci. W Paryżu podobała mu się właściwie tylko jedna rzecz, mianowicie cmentarz, o którym z entuzjazmem pisze do matki. Jeden z najmilszych wieczorów, który miałem w Paryżu, był na cmentarzu Père Lachaise. Nic nie widziałem piękniejszego w tym rodzaju. Jest to wzgórze bardzo rozległe, położone za miastem, którego cała pochyłość, gęsto pokryta grobami, zarosła cyprysami, przez które z trudnością przedrzeć się w tym lesie. Pomiędzy cyprysami widać mnóstwo róż miesięcznych, bladych, ale kwitnących wiecznie. Czasem ognistym kwiatem błyśnie geranium. Biedak, zachwycając się cmentarzem Père Lachaise, nie przypuszczał, że w kilkanaście lat później przyjdzie mu spocząć na długo, zupełnie gdzie indziej, bo na cmentarzu Montmartre. Ale i ten zachwyt okraszony jest zgryźliwą, a trafną uwagą o skąpstwie Francuzów, którzy ozdabiają groby swych najbliższych sztucznymi kwiatami. Pisze do matki. Każdy za kilka groszy dobrze pokaże innym swą boleść, a kiedy da kilkanaście, to kwiaty z płótna aż po roku trzeba będzie odmienić. Ten sam motyw powtarza się w wierszu pod tytułem Paryż. A pod stopami dalej miasto w chmurze topi się we mgłach gasnących opalu. A dla żałobnych rodzin przy tym murze sprzedają wianki z płótna lub z perkalu, aby dłużej świadczyły o kupionym żalu. Poeta patrzył początkowo na wszystko ponurym okiem i nie dostrzegał cech dodatnich cioci Frani. Przejaskrawił swe pierwsze wrażenia oraz przesadził grubo, mówiąc, że na emigracji brat już nie pomaga bratu. I wtedy, po upadku powstania listopadowego, i później podczas drugiej wojny światowej, i wreszcie teraz brat pomaga bratu. Jest w Paryżu kolo kombatantów polskich przy ulicy Legendre, gdzie każdy Polak za śmieszną cenę, za grosze może najeść się do syta. A jeślim dzisiaj i ja przesadził w krytycyzmie, wtedy muszę dodać na zakończenie, że nic i nigdy nie zmniejszy mego podziwu i mej sympatii dla Francji, czyli dla cioci Frani.
Mówił Zygmunt Nowakowski z Londynu.